Siema. Witajcie na moim kanale. Pokazuję wam, jak grałem Shelka. Zbieram cuba. Próbuję się teamować, Cordelius niestety jest inny. Niby tym, niby tym. I zaczął mnie, chciał mnie zabić. Teraz to Szelka do niego strzelała. Mi się zrespawniła Szelka, niby team, chciałem z nią teama, niestety nie. Szelka, Sigma, Aura. Mm, dokładnie, łatwo, łatwo. Tara jest w ogóle, widać krzaki. A, porozumiem. O, Cordelius i Lily mają tu teama. Z bazą astralem. O, nawet nie widziałem tego. O, niestety Cordelius zabił Lily. Smutno, smutno. Ja tam się klepałem z tą szelką, uciekła. Kampić się trzeba. Oczywiście, no, no. Teamują się chłopy, jakiś biedny. Bibi tam jakaś się teamuje. Ja se spokojnie chilluję. Kolejne teamy. Ja zostaję tylko pod teama i to szelka. Mm, oni się tam teamują. Zaraz będzie Sigma, Sigma akcja. Oni idą, podchodzą do mnie i trzy, dwa, jeden. Uuu! Dwójka zginęła dzięki mnie. I teamują się na jednego. Tam szelka na górze, Bibi się kampi, Mortis. Ja też się kampię. Druga szelka bije robota. Mortis naklepał Bibi. Ultuje w tą, tego Mortisa. Szybki super ult, easy win.